8 grudnia opuściliśmy Polskę, by spełnić marzenia i przeżyć przygodę życia. Brzmi poważnie? Może trochę, ale w końcu to nasza pierwsza tak długa podróż. 4 miesiące poza domem, pierwszy raz w Azji i pierwszy raz w kulturze, o której na razie wiemy głównie tyle, że jedzenie jest pyszne, czasem bardzo ostre, a złośliwe makaki czyhają na każdą przekąskę. Nie ograniczamy się jednak do klasyków takich jak Tajlandia, Wietnam czy Indonezja. Planujemy odkryć też mniej oczywiste miejsca, egzotyczne Borneo, tajemnicze Brunei czy zupełnie nieznany Timor Wschodni. Przyznajcie, brzmi jak wyzwanie, prawda? Nazywam się Sebastian, a to jest mój kanał Kiedyś Tu Byłem. W podróży jest ze mną Dorota i razem będziemy dzielić się z Wami naszymi doświadczeniami. Od smakowania lokalnych potraw, przez odkrywanie niesamowitych miejsc, aż po codzienne wyzwania na drugim końcu świata. Przed nami ponad 100 vlogów, więc dołączcie do nas, bo ta podróż zapowiada się wyjątkowo. Tak jak wspominałem wczoraj, dzisiaj zapowiada się bardzo lightowy dzień, więc to będzie krótki odcinek, głównie zakupy, jedzenie, bo dzisiaj się relaksujemy i po prostu sklejamy odcinki z wczoraj i przedwczoraj. No i jutro znowu płyniemy na wyspy kolejne. A teraz co? Idziemy zjeść śniadanie, idziemy na zakupy kupić maskę, żeby nie wypożyczać. Następnie popracujemy, zrobimy pranie, może skoczę do barbera, w końcu się może przekonam. Ciekawe, jak bardzo jakość usług odbiega od tych u nas. Tym bardziej, że samo golenie i przystrzyżenie brody to koszt 4 zł. Oj, Sebuś, musisz ceny pozmieniać, jeżeli to oglądasz. <laughs> Tutaj przejścia dla pieszych są jedne obok drugiego, albo nie ma ich w ogóle przez pół kilometra na przykład, na całej długości, bo potem tam dalej aż do portu nie widzieliśmy żadnego. Wbijamy na Chinatown, znajdziemy jakąś knajpkę, żeby zjeść coś dobrego. Ogram wam, jak wygląda targ z wczoraj w ciągu dnia, jaki jest puściutki. No to jednak zostało źle doczytane. Nie ma dzisiaj nocnego marketu z jedzeniem, a market, który jest teraz, był od godziny 6 rano i za godzinę się zamyka, a w zasadzie chyba przez pogodę już ludzie powoli się zamykają, bo nie ma za bardzo ludzi. To jest taki market, gdzie jest wszystko, jakieś ciuchy, biżuteria, coś do picia było, jedzenia żadnego nie widzieliśmy. Ktoś tam kotki sprzedawał i to całkiem ładne, ryby, żółwie. Taki market z wszystkim. Więc obejdziemy sobie chociaż to, co tutaj pozostało i wtedy dopiero pójdziemy coś zjeść. No i tak pogoda delikatnie kropi, więc oby się nie rozpadało bardziej. No i żeby jutro nam pogoda dopisała, bo odwiedzanie tych wysp w deszcz takie średnie. No i tak popłyniemy, żeby mieć co robić, ale wolelibyśmy, żeby nie padało.
Ja nigdy nie wypiję soku z papai.
No to jesteśmy w knajpce chińskiej, czekamy na jedzonko. Zamówiliśmy sobie kurczaka słodko-kwaśnego i kremowego w maśle, więc bezpiecznie. Zjemy i lecimy do galerii. Zaraz wam tutaj nagram timelapsa, jaką pogodę mamy. Więc w zasadzie idealnie się zgrało z tym, że chcieliśmy sobie dzisiaj odpocząć. Za dużo nie tracimy, bo nie dość, że nie ma tutaj co robić, no to nawet szwendanie się po mieście w deszczu jest słabe. Oby pogoda na Bali nam dopisała. Tam mamy 4 dni. Oto śniadanko zjedzone, zapłaciliśmy
46,30.
około 41 zł za to jedzenie, które widzicie, które było naprawdę dobre. Znaczy jedzenie już z napojami oczywiście. Więc mamy kawałeczek do galerii. Akurat przestało padać na chwilę. Specjalnie dla nas, więc wykorzystajmy ten moment i chodźmy na zakupy. Nie ma tutaj wolnych niedziel. Trzeba zasuwać i pracować w galerii. Jeszcze z czymś takim się nie spotkałem, żeby przed wejściem ochrona parasole pakowała do worków, żeby w galerii nie nachlapać, nie nakropić wodą. Zgadnijcie co, mamy jarmark świąteczny otwarty w galerii. Wszystkie stanowiska, co widzieliście wczoraj albo przedwczoraj, są zapełnione.
Jingle bells ringing in my ear. Jingle bell, a sound that's oh so dear. Frosty the snowman is all around town. Watch out for reindeers are falling down. We stay up waiting for Santa tonight. He climbs down the chimney at the speed of light. While we're dancing around the Christmas tree, hugging and kissing just you and me. Carolers are singing outside our door. Lovely songs we all heard before. As they walk from house to house to wish us all a
Po godzinie kręcenia się w galerii udało się kupić maskę. Myśleliśmy, że więcej tych sportowych sklepów jest w tak wielkiej galerii. Były tylko dwa. Maska około 60 zł, więc spoko cena. A trochę tych miejsc, gdzie będziemy snorkować, Będzie. No na samych wyspach są to mało turystyczne miejsca. W zasadzie w żadnym z miast poza Atenami, gdzie na lotnisku spotkaliśmy grupkę osób, która też leciała właśnie do Azji Południowo-Wschodniej, to nie spotkaliśmy żadnych Polaków tutaj, a trochę się po tym mieście kręcimy. Jednym, drugim, trzecim. Tak więc całkiem spoko. Tak jak hotel możemy polecić, tak pralnia i suszarnia w hotelu wypadła słabo. No pranie się wyprało, ale nie dosuszyło. No i było o 2 ringity, a łącznie o 4, licząc pranie i suszenie, droższe niż w pralni zaraz obok. Tak więc czasami warto skorzystać z usług, które są w okolicy, bo te hotelowe nie zawsze muszą być najlepsze.
Yeah, his baby said that they don't got a future. Future like that. It burns. So give him something worse to kill his head with, make him forget somehow. Might be that another day she would have wished he stayed, but they're done. Sorry, this won't be enough this time. Yeah, he's calling all his friends to get some action and distract him right now. He's fine. Got Lucy on the line, let's get this started. Where's the party tonight? I feel good, nothing weighs me down. I can't believe my luck right now.
No to dwa pierwsze odcinki z Kota Kinabalu są zmontowane. Pozostał jeszcze tylko jeden z dzisiaj tak naprawdę, trzeci dzień. Byłem u barbera. Myślę, że wyszło całkiem nieźle i kosztowało grosze. Teraz idziemy na kolację do jakiejś meksykańskiej knajpy. Na TripAdvisorze miała całkiem przyjemną opinię, więc miejmy nadzieję, że będzie smacznie. No i wracamy, to albo coś jeszcze zmontuję, albo może obejrzymy sobie jakiś film czy serial. Relaksik. Jaki wąski budynek. No to dotarliśmy do naszej meksykańskiej knajpki Mamacita, ale jak się okazuje, że to nie to, bo nam chodziło o El Centro. No dobra, to zjedliśmy. Obok siebie były dwie knajpy meksykańskie, ale poszliśmy ostatecznie do tej, do której mieliśmy iść docelowo, chociaż ta Mamacita wydaje mi się, że otworzyła się później. Skoro sprawdziliśmy opinię tamtej, no to tam poszliśmy. <clears throat> Jedzenie było smaczne, nie było bardzo ostre. Śmiało polecam. Nie bierzcie tylko nachosów, bo z nachosami, które my mamy, ma to mało wspólnego. Ale jeżeli chcecie tam na chwilę sobie zjeść coś innego niż to, co do tej pory się tutaj je, no to myślę, że warto sobie wyskoczyć.